Justyna Steczkowska, znana polska wokalistka, w tym roku zrealizowała swoje długoletnie marzenie o powrocie do konkursu piosenki Eurowizji. Już 13 maja artystka wystąpi w pierwszym półfinale, który odbędzie się w malowniczej Szwajcarii. Po 3 dekadach nieobecności Justyna ponownie stanie w szranki, aby reprezentować Polskę z utworem Gaja. Nie da się ukryć, że przed rozpoczęciem konkursu jej występ wzbudził ogromne zainteresowanie nie tylko w kraju, ale również za granicą. Co ciekawe, piosenka Justyny zdobyła także uznanie w Stanach Zjednoczonych, a jej twórczość zafascynowała córkę Elona Muska, Vivian Jenna Wilson. Vivian, która jest owocem związku miliardera z Justine Wilson, w wieku pełnoletniości postanowiła odciąć się od swojego ojca i przyjęła nazwisko matki. Znana z aktywności w mediach społecznościowych, często komentuje wydarzenia dotyczące swojego ojca, ale tym razem skupiła się na muzyce. Niespodziewanie 19 marca opublikowała na platformie Threads swoje spostrzeżenia na temat piosenki Gaja. Jej post brzmiał: W mojej głowie od kilku dni jest tylko Zargo, Raga, Ura, Gara, Jarga, Jarun, Era Charadoro, czas. Mimo że nietypowe frazy mogły być trudne do zrozumienia, Vivian w komentarzach z troską przeprosiła Polaków za ewentualne błędy, zapewniając, że utwór jest dla niej bardzo specyficzny. Jak zareagowała Justyna Steczkowska na tę wyjątkową sytuację? W rozmowie z serwisem Pomponik artystka przyznała, że była szczerze zaskoczona tym, że jej twórczość dotarła aż za ocean. Jak ta piosenka do niej dotarła, nie wiem, jestem w tym w takim szoku, bardzo dziękuję i jest mi bardzo miło. Nawet wrzuciłam na swoje story, że wow, powiedziała wzruszona. Niewątpliwie komentarze córki Elona Muska mogą znacząco wpłynąć na promocję piosenki Justyny, a sama wokalistka jest pełna nadziei co do możliwości, jakie niesie ze sobą taki rozgłos. Kiedy padło pytanie o to, czy reakcja Vivian może wpłynąć na jej szanse w konkursie, Justyna stwierdziła z pokorą, że trudno to ocenić, ale jest wdzięczna za każdy pozytywny sygnał. Nie mam pojęcia, na pewno jest to jakiś obrót informacji, skoro ta piosenka dotarła na drugi koniec świata, to tylko możemy się cieszyć. Może to będzie miało jakieś przełożenie na punkty i Polska będzie w jakiejś pierwszej dziesiątce, pierwszej piątce. Tego nie wiem, ale na pewno takie informacje nam pomagają, więc bardzo dziękuję, podsumowała artystka, okazując całkowitą radość i wdzięczność za wsparcie. Euforia związana z nadchodzącym występem rośnie, a fani czekają, by zobaczyć, jak Justyna stanie do rywalizacji na wielkiej scenie Eurowizji. Możemy tylko trzymać kciuki za jej sukces.